Znajdujemy się w prywatnym muzeum pana Krzysztofa Gawła, który postanowił zbierać pamiątki związane z Wisłą Kraków. I on je tutaj zbiera i gromadzi, cały czas będąc aktywnym na forach, na różnych aukcjach, skupując, ale również dzięki swoim kontaktom. Wiele rzeczy znalazło się tutaj jako dary. To się wszystko nawiązało w związku ze współpracą Stowarzyszenia Historia Wisły i firmy KIM w osobie Krzysztofa Gawła, fundatora oczywiście tego muzeum. Całe życie moje przepracowałem w różnych muzeach krakowskich. Postanowiłem zaproponować Krzysztofowi, że zajmę się katalogowaniem, inwentaryzacją tych zbiorów. Fotografuję, opisuję każdą rzecz, która się tutaj znajduje. To jest moja po prostu wielka przyjemność i zaszczyt również kontaktować się dosłownie dłońmi z różnymi rzeczami. Tu mamy pamiątki Antoniego Szymatowskiego. To jest wazon, który został wykonany dla Henryka Kasperczaka po Mistrzostwach Świata w 1974 roku. Tu mamy medale mistrzowskie. Natomiast ten medal, który mam w ręce, to jest medal zdobyty w 1975 roku i to jest medal Mistrzostwa Polski. Takich rzeczy, które niosą taki ładunek emocjonalny dla każdego Wiślaka, to jest tu mnóstwo.
Jesteśmy dzisiaj na targach Wisły Biznes, gdzie wraz ze Stowarzyszeniem Historia Wisły promujemy wiślacką historię. Ten medal pokazujemy na targach w formie fizycznej. Natomiast dbamy również o to, by dziedzictwo sportowo-kulturowe zostało utrwalone w formie 3D. Niezwykle ważne są dla nas medale, ale przede wszystkim mosty międzypokoleniowe. Stąd też warsztaty historii włączonej 3D, dzięki którym na naszej stronie zobaczycie ten medal w wersji nowoczesnej, dostępnej dla wszystkich.
Jest okazja przypomnienia sobie czasów najlepszych dla nas, które miały miejsce, a z tego klubu się wywodzimy. Bardzo dużo młodych ludzi interesuje się tą historią i interesuje się tym, co się działo i wtedy, w czasach, kiedy biegaliśmy po tym boisku, po tej murawie, jak i teraz. Bardzo się cieszę, że dzięki Stowarzyszeniu Historia Wisły mamy archiwizację takich wydarzeń, prawda, które miały miejsce wiele lat temu, a medal ten jest dedykowany wszystkim sympatykom, byłym piłkarzom, jak i obecnym, i pokazuje, że jesteśmy sercem cały czas tym klubem. To jest historia nasza i historia tego klubu ZER 22.